Okej, witam w dzisiejszym odcinku. Wiem, że kliknęliście, że to hashtag jeden, pierwszy odcinek, ale wytłumaczę wam to wszystko. Jakby trochę tam graliśmy, bo tak, teraz nie ma tylko Michała. Teraz jest jeszcze Geku. No, no i ogólnie e, no jest fajnie jest. Spoko, pobudowaliśmy na nagrywkach, ale one wyszły z bardzo słabym audio i jest teraz spoko. I jest teraz środek nocy.
Rzuci ktoś mi pochodnie tutaj do dziury mojej, w której kopię kobla.
Kurde. Przecież miałeś pochodnie.
Ale tamtą postawiłem w tunelu.
No to ma, gdzie tu?
Ej, popatrz się na mnie.
Już postawiłeś.
Kizik, popatrz się na mnie.
Albo ktoś mi, albo ktoś mi ją zniszczył.
Słucham?
Popatrz się na mnie.
Tak, ktoś mi ją zniszczył tą pochodnię.
Hmm, coś mi nie pasuje.
To, ge, to Gecko ma tą pochodnię.
Dobra, to dalej. No to musimy przeczekać trochę na dzień. O, już się dzień powoli robi. To jest całkiem spoko.
Ej, a teraz, teraz mam?
Rzuć, rzuć mi ktoś pochodnię, bo ja tam nie widzę.
Tylko dasz to... Po... Wyszłeś?
O Boże.
Ja już mogę zacząć wyjść.
A, ale ja jest ciemno, teraz nic nie widzę. Jak zniszczyłeś tą pochodnię. Albo ją zabudowałeś.
Więc to po co się tu wkopywałeś? To była tylko moja testowa baza, żeby przeżyć noc. Dobra, no to już się robi dzień powoli.
No dobra, ja już wychodzę.
Ja moją pochodnię wezmę.
Dlaczego?
Dzień dzień.
Nie. Tylko ja tak mam?
Tylko na bedrocku tak się dzieje. Zobaczmy, co się stanie. A spróbuj teraz ty to, a spróbuj teraz ty rozwalić tak liścia. No dobra. Gram się... Ale tutaj liścia tak na śniegu, bo na drzewie jej się nie wyskakuje.
Szukam gdzieś tu coś.
Przecież tu masz wszędzie. Dobra, już mamy dosłownie dzień prawie.
Oj, oj, czemu mi się tak nie zrobiło, jak u Michała?
A ja sobie, ja...
To jak?
Że nie mam takich białych liści.
Ja tutaj zrobię sobie siekierę.
Kurczę, przydałoby się trochę żelaza.
Ja zrobię sobie siekierę i będę wycinał drzewo.
Ja już idę, już to robię.
O, mam już okej skina. A zobacz, czy mam te dziury szwajcarskie. Od tyłu powinny być.
Dziury od...
Jest, mam dziury.
Nie.
Jej!
Serem.
Ale szybko leci.
Co leci?
Bo siekierą wycinanie drzew.
No wiem właśnie.
Ja szukam jakiegoś fajnego miejsca na zrobienie grzyba.
Dobra.
Nie sądziłem, że pra- przetrwam.
Czemu ta siekiera się nie niszczy w ogóle?
No się niszczy.
No się jakoś dziwnie nie niszczy.
Nie wiem.
Mi się wydaje, że to jakiś bug jest.
O, ty, ja od czegoś dostałem damage. Aha, od szkieleta. Ej, znalazłem kolegę. Z którym wolelibyśmy nie być. O, no już się palią.
Dobra, no to ogólnie...
Ty mnie nie widzisz.
Grzyba chcę zrobić o tutaj. Tutaj będzie super miejsce.
No jest oddać.
Ej, widzowie, widzowie, to jak jest tutaj tak zimno, nie? E, na tym tym.
To dajcie znać.
To chcę wam przedstawić swojego sponsora odcinka, którego w ogóle nie ma. No zobaczcie, oprankowałem. Nie.
Dobra, ja na razie wychodzę już.
Dobra, no to Michał musiał wyjść, teraz tylko z Gecko zostajemy. Powiedz coś.
No, no.
Aha. No więc mamy drewienko, idealnie. Lubimy drewienko, jak grałem w Among Us i tak mówiłem, że wszystko jest idealnie, to zaraz mnie coś zamordowało, więc teraz tak nie będę mówić. Znaczy, a ja, da... ja tej siekiery nie mam, ona mi się skończyła, a ja ją dalej widzę. Nie mam chyba, na przykład tutaj wytnę drzewo, a jednak jest. Nie wiem, to jest najbardziej pobagowany serwer Minecraft na świecie. Nieskończona siekiera, której w ogóle nie widać. I psuje się co jakiś czas.
To nie jest Big Dance.
Gdzie, gdzie jesteś, yy, Gecko?
Ja na jeziorze.
Na jeziorze? Ślizgasz się?
Tak.
Witam.
Jest zdrowy pytam.
A ja nie pytam akurat.
Już.
A tu deszcz pada, a tutaj śnieg. Tutaj będziemy mieli nawet fajną arenę, żeby coś sobie zbudować. Jeszcze tutaj na śniegu trochę pobędę. To u mnie słychać, czy to u ciebie?
Nie.
To u mnie.
Nie ciebie.
No ja tutaj zetnę to, bo to brzydko wygląda bardzo. <laughs> Dobra, to to... No co? Rozwalimy wszystko.
Ja nie mogę.
Dobra. Chyba sobie może trochę liści po... poniszczę moją nieskończoną siekier.
Po co niszczyć liście?
No dobra, to nie muszę.
Nie, to jest pytam po co.
W sumie to nie wiem. Tutaj wszystko poprawię, żeby było w sumie ładniej. Bo się trochę brzydko zrobiło. Teraz akurat śnieg nie pada, to będzie spoko. I tutaj mam fajną arenę nawet. Ja mam miejsce na zbudowanie domku.
Okej, spoko. Ja buduję domek początkowy i w tym domku będzie coś...
A gdzie jesteś?
No i gdzieś tam.
Patrz, bo u mnie to tak wygląda. Zobacz sobie.
Aha, spoko. Ja też jestem gdzieś przy jeziorze. No. I gdzie, widzisz tą taką część, gdzie jest obmarznięta? Ja gdzieś tam przy niej jestem. Jest taki otwór, ja tam stoję. Że buduję się.
A no widzę, taką malutką. Taką malutką część, która jest obmarznięta.
Ja właśnie tam przy niej jestem. I skończyłem.
Kurde, chyba muszę się wyspać, tak?
To jest stół rzemieślniczy.
A to się odcinku.
Ja wróciłem. Co tu się dzieje?
A ja skończyłem mój domek.
Ja nie wiem, że tu się znowu noc robi.
O, cześć. Tam jest mój domek.
Gdzie? A tu widzę, że tylko obok siebie jesteśmy bardzo.
Tu. Wow, naprawdę.
No. No tu może skrzynkę zrobię.
Szkoda, że tu nie ma żadnych mobów, żeby jedzonko zdobyć.
Morel. To ja może zrobię mur dookoła mojej bazy. Jak będziesz zły, to też się nie dostaniesz. Chyba że umiesz niszczyć bloki.
Nie, nie umiem.
To się nie dostaniesz.
Nie, nawet jak będziesz dobry. Ej, tutaj, tutaj będzie moje miejsce na...
Ja nie potrafię niczego.
Nie zazdroszczę. Zapomniałem o mojej siekierze, która się nigdy nie ni.
Impossible play.
I co, mogę to tu? O kurde, zapomniałam, że takie coś na Javie istnieje. To czyli robię tak. Jak, jaka, jak ja mam w ogóle używać? Shift? Co to jest? Jak ja mam tego używać? Kurde, już jest ciemno.
Otwar... Otwieram sklepik u Dekoda. Proszę przychodzić i kupować.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Mam na przykład... Proszę przyjść i kupować.
Kurde, jaki piękny mur. Jestem z siebie dumny. Teraz tylko tu, o, jeszcze mur trzeba zrobić.
Proszę kupować. Po co ten ból robisz?
No czemu by nie dostało?
Proszę kupować. Niskie ceny. Zapraszamy.
Teraz, a teraz moja siekiera. <gasps> O nie! Moja siekiera się zepsuła. Moja siekiera się psuje. No nie, no nie.
Zapraszamy. Zapraszamy. Sklep otwarty.
Kurde. Ko, skąd ja mam pochodnie? <gasps> Nie. Chodź po moje itemy.
A gdzie ty jesteś? O nie.
Jestem na spawnie.
O nie. Ty tu dotrzesz? Jakie masz koordynaty?
Nie, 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 nie.
Nie, idź po moje itemy, szybko.
Dobra. Ty tam zombiaka, ale silver. Mam miecz. Drewniany, ale zawsze coś.
Okej. Zrobimy tak, że po prostu... No po prostu tak zrobimy, że teraz wyłączę nagrywanie i nagramy sobie na zapas drugi odcinek, możemy tak.
Dobra.